Jako dzieci.
Ja już miałem wtedy 21 lat,
A, to już nie byłeś taki mały Piotruś.
<clears throat> jak Jan Paweł II umierał i wtedy też studiowałem filozofię, więc też jakby te tematy, gdzie Karol Wojtyła był profesorem naszego uniwersytetu, Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, to bardzo mocno we mnie rezonowało. Miałem wykłady z profesorem Szostkiem, który był też uczniem Jana Pawła II, znaczy Karola Wojtyły. Więc <clears throat> ta taka bliskość tej cywilizacji miłości, bliskość tego też naszego duszpasterstwa młodzieży, w którym bardzo mocno uczestniczyłem, no dla mnie była czymś w stylu takiego kierunkowskazu życia, tak? To było coś, czym się naprawdę żyło. Jeździłem na Światowe Dni Młodzieży, na których widziałem miliony młodych ludzi, którzy mieli te same wartości. I to doświadczenie takiej międzynarodowości chrześcijaństwa, katolicyzmu dawało mi bardzo dużo siły i tego, żeby nie zamykać się w jakichś uprzedzeniach, w jakichś dziwnych, <clears throat> no, przede wszystkim stereotypach, uprzedzeniach, ale iść dalej, bo każdy człowiek ma swoją godność i jest warty uwagi.